Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca prawdziwego światłowodu do mieszkania i najnowocześniejszych technologii dla domu.
W okolicach piastowskiego dworca powstanie centrum przesiadkowe. To kolejny krok w stronę poprawy jakości powietrza przez zachęcenie kierowców do zmiany środka transportu. Co ciekawe, pomysł, a co za tym idzie projekt inwestycji, to temat, którego początki sięgają remontu linii kolejowej i peronów w Piastowie. Dzięki współpracy z gospodarką nieruchomościami PKP i projektantami udało się pozyskać wszystkie potrzebne materiały geodezyjne do stworzenia koncepcji centrum przesiadkowego.
Postanowiliśmy przygotować taki duży projekt, który obejmuje po pierwsze przebudowę zarówno ulicy Poniatowskiego, jak i ulicy Dworcowej, jak i ulicy Hallera i w całym otoczeniu tego miasta, w otoczeniu tej stacji kolejowej w Piastowie powstanie prawie 180 miejsc parkingowych po obu stronach torów. Również będą wyznaczone miejsca oczywiście dla osób niepełnosprawnych, jak również będą specjalne miejsca na parkingu do ładowania samochodów, rowerów i skuterów, hulajnog elektrycznych. Nowość będzie polegała na tym, że to będą specjalnie wybudowane wiaty pokryte bateriami fotowoltaicznymi, że w okresie, kiedy będzie można korzystać z pozyskiwania energii elektrycznej do ładowarek tychże pojazdów, również z energii słonecznej.
Centrum przesiadkowe to nie tylko parkingi po obu stronach torów. Przewidziana jest również budowa schodów i wind, które umożliwią połączenie peronów z wiaduktem. To rozwiązanie, na które długo czekali mieszkańcy Piastowa. Warto podkreślić dużą kwotę dofinansowania, którą uda się pozyskać z samorządu województwa mazowieckiego.
Inwestycja, która ma kosztować prawie 9 milionów, to wszystko, co opowiedziałem wcześniej, zyskała 85% dofinansowania, czyli można powiedzieć, że prawie 7 milionów dostaniemy dofinansowania. Mam nadzieję, że jeszcze w ciągu najbliższego miesiąca czy 2 miesięcy podpiszemy taką umowę, ogłaszamy przetarg, wybieramy wykonawcę i rozpoczynamy. Jak będzie łagodna zima, to jeszcze zaczniemy w tym roku.
Obecnie piastowski magistrat oczekuje na pozwolenie na budowę od wojewody oraz na podpisanie umowy z marszałkiem na dofinansowanie. Zaraz po tym zostanie ogłoszony przetarg. Najważniejsze prace zaplanowane w ramach inwestycji powinny być gotowe do końca przyszłego roku.